Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, dzisiaj kolejny film z Minecrafta. No i co, na wstępie powiem wam, że zlutowałem całe End City, uznałem, że wracam, bo mi się nie chce tam siedzieć. I co, i chciałbym wam powiedzieć, że kurde głupio zrobiłem, szczerze żal mi trochę, bo myślałem, że długo zajmie lutowanie tego End City, a zajęło mi dosłownie chwilę. I kurde, trochę głupio mi, że powiedziałem, że no ogólnie to już w kolejnym filmie nie będę już filmu zajmować, bo zajęło lutowanie End City krócej niż myślałem, że zajmie. I trochę mi głupio. Więc przepraszam. No ale mam nadzieję, że darujecie. No głupio zrobiłem, no nic więcej nie powiem na to, no bo to głupie było. <clears throat> No ale już tego nie cofnę. Bo dosłownie ze 3 minuty mi zajęło, tylko wykopywałem bloki, chciałem wam bloki. Chyba chciałem wam tego po prostu oszczędzić. Ale jest ta elytra. Wróciłem już też lecąc normalnie. I już jest wszystko ok. Więc teraz jedyne co nam zostało to grabież na miecz. I wiecie co, ja go chyba prędzej zenchantuję i tą grabież na niego nałożę. Więc chyba tak właśnie zrobię. Więc będę musiał skraftować nowy miecz. I dać go na 30 poziom. Niestety. Nawet ostrość 4 niech siądzie, tylko kurde, żeby siadła, naprawdę. Ja nie chcę się z tym użerać. Siedzieć i to ogarniać kolejne 10 odcinków. No ale w końcu można się czym innym zajmować, tak? Chciałem dzisiaj Minecrafta nagrać, żeby wam pokazać już z tą elytrą wszystko, nie? Że wszystko śmiga, jest elegancko. No i tyle. Dobra. Co by tu zrobić, bo ja szczerze mówiąc nie wiem w sumie co bym mógł ogarnąć dzisiaj. Ja nie przygotowuję żadnych planów, czy co my będziemy robić. Kurde, do oazy. Tam mamy dżunglę, nawet sobie zaznaczyłem. Polecę do dżungli, wiecie? Żeby było. No i będziemy mieli już bloki, może już trochę poogarniam. Kurde, nie wziąłem żelaza. Już wezmę ze sobą żelazo, to od razu wszystkie inne rzeczy będę miał. Znaczy wszystkie inne rzeczy. Co ja w ogóle gadam? Liście. Liście. O to mi chodzi. Dobra. Sherry. Może być i no... Mogą być i sherry, tak? Tu jest lawa pulka? Ej, mam taki pomysł.
Niech sobie tak lawa płynie. Bo to zrobi się taki wodospad lawowy. O, taki jak tam. To najwyżej kiedyś go usunę, nie? Ale kurde, niech sobie leci ta lawa. Może coś przy tym zrobię. Zobaczę później, jak to wygląda. Mam ten trójząb, powiem wam, że ten trójząb będzie mega przydatny do podróżowania. Zobaczcie, tu macie dżunglę dosłownie, nie? Oznaczyłem tutaj, bo już mi się nie chciało, mamy jakiś wagonik. Hops. Wielkie nico. No ale tych kopalni tutaj jest od groma, tak? Taki biom. Więc na złoty beacon nie będzie problemu, tym bardziej, że jeszcze muszę lecieć do bastionu. I bardziej będę rozgarnięty niż wcześniej. Co prawda mam też lepsze itemy, ale z taką elytrą to i tak mnie sprzątną pigliny w ciągu sekundy. Tego jestem wręcz pewien. Okej. No i stąd trochę powykopuję i to będzie to. Jeszcze raz wspomnę, że nie mam w ogóle umiejętności budowlanych w tej grze. Więc palmy, bo ja chcę zrobić palmy. Te palmy wyjdą jak syf. Ale mam nadzieję, że przyjmiecie to, co tam sklecę. Jakoś. Dobra, zużyję te całe nożyczki, tak? O kurde. To, żem odwalił nieźle. To nie są dżunglowe. Tutaj ma... Nie, to nie są dżunglowe. Tam są dżunglowe, chodź tu. Dobra, tu. I tak porozkopywać. Pozbierać i rozkopać jeszcze o tak. Tak, żeby nożyczki zużyć, nie? Bo to już nie będę niósł jakichś praktycznie wykończonych. Wchódź tu. Au. I okej, można wracać. Kurde, nie mam żadnych innych rzeczy. Tylko owoce referensu. Tutaj refrynki, tam refrenu, czy referenu. Nie wiem. Znaczy tam, po polsku. Bo to wiadomo, jaki to język, nie? Owoc referynki.
Czy jak to się po śląsku czyta, naprawdę nie wiem. Jak mam jakiegoś Ślązaka tutaj w widzach, to przepraszam za to, co ja tam gadam pewnie. Ale no ja to ze śląskim do czynienia miałem zero. <clears throat> Kurde, to tako musi być. Tu i tu. Jednak oto. Kurde, bo to nie ten blok. Ej, czekajcie, bo ja jakieś to odwalam maniany. Co ja tu wykopałem? Przecież to było potrzebne. Chwila, moment. No skąd odwalać? Nie, to jest brzydkie. I tak. Teraz tak, tutaj dwie. W sumie tak. Inaczej będzie, ale najpierw tak już zbuduję, żeby było. Kurde mol. Ej, gdzie mi włazisz tu? Oj, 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 oj. Jest dobrze? Proszę. Niech będzie dobrze. Podlecę sobie. O! Fajny wodospad się zrobił.
To nie jest. No nie, no to wygląda chyba dobrze. No proszę, powiedzcie, że to jest ładne. Proszę was. To wyciąć w ogóle. Oaza ma być. Tu ładnie. Czego tu jakieś liście? Nie, liście nie znikają postawione. Dobra. Tutaj jeszcze gdzieś postawić. Tak. Trochę wyższa niech będzie. Kurde. Nie stawiaj mi się tak głupio. Teraz tak, tutaj, tutaj. Takie same będą, ale szczerze wam mówię, nie oczekujcie ode mnie więcej. Znaczy takie same, ta jest wyższa. Zresztą mogę niektóre takie wykończenia inne zrobić, czy coś takiego. Dobra. I jak to wygląda? Tak, no. Że powiedzmy. Tutaj dobrze będzie wyglądać, jak z tej górki woda będzie wypływać, mam wrażenie. Albo z tej, o! O z tej, jak będzie woda wypływać. A tutaj, bo to oaza niby ma być, ale kurde, chyba byście się zgodzili, żebym jakieś leżaczki postawił, czy coś takiego. No bo to jednak dom, tak? Mój. Nasz. Tak. Chodź tu w sumie, piasku. O, tutaj jakaś forma taka wypoczynkowa będzie, czy coś takiego. No coś będzie, tak? Zgodzicie się. Tutaj niech se rośnie ta trzcina. Przestawię tą farmę. Dobra. Jak coś, to ta oaza... Pamiętam, że było coś jeszcze. Chyba było. Chyba było coś jeszcze, było tam dopisanego, że mogę zrobić. Ale kurde, nie pamiętam co. A to są dębowe w ogóle, to wypadł mi z tym.
Bo tutaj jak będzie dorobione, no dobra, niech sobie będzie na razie. I okej. Dobra. <clears throat> Tutaj jeszcze jakieś krzaczki. O tutaj na przykład. Tutaj krzaczek taki. Niech sobie rośnie i tam jeszcze zrobimy. Albo o tutaj. No niech będzie tutaj. Okej. Dobra. Idę spać, bo mi zaraz jakiś creeper od pleców pewnie przyjdzie. Więc idę spać. Bo mi się ani trochę nie widzi wybuchać. Idziemy spać. Fartownie się trafiło, że blisko mamy end. Szczerze mówiąc. Bo mógł być 5000 kratek, a mamy tylko dwie. Tak? Nawet nie. Dobra. Co tam jeszcze mogę dorobić? Nie mam wełny, więc nie będzie kolorowych dywanów. Leżaki. Z czego by tu leżaki zrobić? Kurde, ja wywaliłem te sadzonki dżunglowe. To dlaczego ja je wywaliłem w sumie? Tak, wywaliłem? Nie. Gdzie te sadzonki? I co mi strzelasz w moją tą piękną strefę wypoczynkową? A nie. Dobra, wiecie co? Ja nawet nie skomentuję tego, co ja palnąłem, że wywaliłem te sadzonki, jak mamy dosłownie w ekwipunku. Okej. Okej.
Ja przepraszam za to, że tak cicho siedzę, nie? No ale nie mam jak komentować. Nie chcę tego jakoś bardzo zepsuć. A i tak, kurde, tak. No nie jest najlepiej, naprawdę. Nie mam dywaników. Dobra, to powywalaj na razie. A to wywalić. W końcu się tego pozbędę. I odstawię sadzonkę oczywiście. I nie przerobiłem trzciny. No ale nie, no nie jest najgorzej chyba. Znaczy tak nie jest chyba źle, no. No te leżaki takie dziwne. Ale chyba ujdzie. Kurde, ten nieszczęsny piasek. I was przestawić jedno. W bok. I będzie dobrze.
I tutaj będzie parasolka jedna. I parasolka. Gdzie jest to? Tutaj taki stoliczek może być. Na bloczku. A tutaj będzie drugi stoliczek. Nie, te stoliczki są już brzydkie. Dobra, to wypadł mi stąd. I idziemy po wiaderko. I to wiaderko oczywiście nam posłuży jako zbiór do wody jakby. No pojemnik na wodę, żeby zrobić wodospad. Taki malutki. No wiaderko muszę skraftować. Kurde. Co ja tu zbieram za śmieci? A ciebie mogę w sumie mieć. Jak ogarnę ten trójząb na torpedę, to będziemy się tak szybko przemieszczać, że będę na 300 kratkach latać. Żeby nie zginąć. Kurde, po co ja po tym skaczę? Kurde, no co ja odwaliłem? Nie, dobra. Słuchaj, gro. Jest? Gdzieżeś się rozlała? Jest ten beton gdzieś? Może? Jest. Dobra. Znaczy terakota, nie beton.
Jednak. Dobra, jak teraz nie zadziała. O! No i jest dobrze. Albo wiecie co? O tak o. I jest dobrze. Jest dobrze, no proszę. Niech będzie dobrze. Jakoś wygląda. Nie wygląda źle. <clears throat> To miała być oaza, nie? Więc tutaj żadnych mostków, żadnych jakichś pomostków. Jedyne co zrobiłem to leżaki, ale to nie wpływa jakby na wygląd oazy, tylko na przestrzeń w tle. Więc to jedyna taka rzecz. Bo kurde, nie pamiętam, czy to było, że samą oazę. A nie będę teraz w komentarze patrzeć, już nie chcę. Najwyżej później coś jeszcze na kolejnym filmie popoprawiam. O, ty. No ale na razie chyba jest dobrze. Kup te szyby już. Chodź tu. Zegar, kompas. Zegar nie jest potrzebny, kompas tym bardziej. Tutaj te naprawy, ile jeszcze dwie? To nie, ty jesteś mistrzem. U ciebie nic nie kupuję, u ciebie jest ta grabież nieszczęsna. U ciebie jest wydajność. Dobra, cię trzciny muszę dokopać, bo nie wiem, czy ta wydajność nie przemieni się w jeszcze coś dobrego. Wykopać, zdobyć! Ja nie wiem, co ja gadam naprawdę. 8, 1, 2.
Tego się już pozbędę, więc już mam 21. Nawet. No i będzie tak grabież, tak? A i też was przepraszam za godzinę ogólnie, ale mnie wcześniej nie było. No, tak późnawo. Dobra, wydajność, więc kurde, no późno jest. Nic. Tu jest ta... Tak, tu jest mending. No ale co no. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz przelecę się i wam pokażę, jak wygląda całość. Tak to wygląda. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tak wygląda oaza. No i co? Papa.